I was there through your rants and raves. You told me what you think.
Pogódźmy się, pogódźmy się.
Pogódźmy się, pogódźmy się.
Przecież jesteśmy tacy fajni.
Fajni jesteśmy, jesteśmy my.
Pogódźmy się, pogódźmy się.
Pogódźmy się, pogódźmy się.
Przecież jesteśmy tacy fajni.
Fajni jesteśmy my. Pogódźmy się, pogódźmy się. Przecież jesteśmy tacy fajni.
Pogódźmy się.
Się, pogódźmy się. Przecież jesteśmy tacy fajni.
Fajni jesteśmy, nie?
No chyba tak. Znaczy generalnie chyba nas wezmą za idiotów, ale fajnie.
A, trudno.
A znacie słowa, to śpiewajcie z nami.
Pogódźmy się, pogódźcie się.
Pogódźcie się! Pogódźcie się!
Przecież jesteście tacy fajni.
Fajni jesteście wy!
Pogódźcie się.
No pogódźcie się!
Pokłóćcie się.
Nie pokłóćcie?
A potem pogódźcie.
I 3, 4. I na 3, 4 wszyscy pogódźmy się. 3, 4 i pogódźmy się!
O!